Mam niunię bystrą! Kurde! <laughs> Przykład tego, że czasem wystarczy. Wow! Old school stary, bomba! Skupmy się na muzyce. Wszedł ten refren, miałem takie okej. Cześć, siemaneczko, z tej strony Mrożon! Mrożon! I co? Od razu powiem tak, wczoraj był odcinek o Kubim, ale oczywiście mi zablokowali. To jest kwestia z tego, co tutaj się podowiadywałem teledysku. Kurczę, muszę rozkminić coś, żeby temu zapobiegać. Wybaczcie mi, ale, ale mimo wszystko jeszcze się uczę tych wszystkich praktyk. W każdym bądź razie dzisiaj zrobimy sobie taki bezpieczny strzał, bo myślę, że tu nie będzie żadnych problemów, żeby to opublikować. Guzior, strzelam petem! Nie wolno strzelać petem, bo można zaśmiecić środowisko. Od razu powiem tak, no już Guzior był na kanale, jakoś mega mi nie siadła tam ta nutka, powiem szczerze. Ale co, otwarta głowa, zobaczymy, co dla nas przygotował Guzior. Ja oczywiście nie spodziewałem się jakichś dzikich tutaj brzmień i nie wiadomo czego, jakiejś zabawy, bardziej pewnie coś tekściarsko i no i żeby był fajny przelot, się fajnie słuchało, wiesz o co chodzi, żeby się wkręcało. Wiadomo, Guzior ma, ma swoje perełki brzmieniowe w stylu Blueberry. Oczywiście nie jest to nie wiadomo jaka dzika kurwa zabawa formą jak Oki, ale brzmi to zajebiście. Zostawcie subika. Przeżyjmy to wspólnie. Zakładam swoje słuchawony i pokaż mi, co masz. Ja w ogóle po miniaturce już widzę, że tu będzie klip, tutaj może fabuły. Lubię takie w sumie zabiegi, że robimy troszeczkę taki short film pod klip. Fajne to jest, podoba mi się coś takiego.
Strzelam, ja strzelam.
Okej?
Strzelam petem, lecz poleciał nisko. Kilka bletek po
Wow! Wow! Old school stary, bomba wleciał, mocne! Nie spodziewałem się, kurde. Fajnie, coś innego. Bo tutaj jakiś new school shit mamy na razie, a tutaj old schoolik wleciał. Fajnie, fajnie. Niech się nam to wkręcisz, stary, bo to jest taki stary guzior chyba, nie?
kieszeni tytoń zmieszam szyszką. Dzisiaj spadek, bo wczoraj było z nadwyżką. Latem stały patent, że se siedzisz z nią nad Wisłą. Wróciłem i zasnąłem
A to kurwa zabrała mu, stary.
z miską.
Jezus Maria, przepraszam, nie, że chodzi, chodziło mi o kurwa, zabrała mu. Jezus Maria, dobra.
Nie upadłem nisko, to był tylko wyskok. Oglądam japońską bajkę, co
Wow! Wow! Skupmy się na muzyce <laughs> może bardziej. Ale zaskoczyłem się leciutko, że tutaj tak ostro wlecieli.
Szpaku mówił, że chińską. Stary, ja skasowałem pierwszy milion i kupiłem deskorolkę. Auto stoi na parkingu, ja po piwku lecę na niej dobrze.
Okej?
Ja, chłopcze, wypluj
Dobrze, że na deskorolce, a nie kurwa w samochodzie!
te piguły gorzkie. Dobre chłopaki ze złych stron. Ja już rozumiem, czemu biją Winstrol.
Dobre chłopaki ze złych stron. Real, rel, rel.
Czemu biją wszystko, żeby rosło? Czemu piją wszystko, żeby poszło? To gówno już stąd poszło. Dobre chłopaki ze złych stron. Mam niunię bystrą, co zamknęłaby ci pysk, lecz nie chcę.
Okej?
Ale wiedz, że nie udałoby się wszystko, to bez.
Okej. Takie guziorowe layerowanie wleciało tradycyjne na refrenik. Śpiewamy sobie coś. Puśćmy sobie to jeszcze raz, bo trochę tak weszło, weszło nagle.
Co
Nie, nie zrozumiałem do końca.
Już stąd poszło. Dobre chłopaki ze złych stron. Mam niunię bystrą, co zamknęłaby ci
Mam niunię bystrą, kurde! Ale on czasem lubi sobie zarzucić jakimś takim nie, nieoczywistą sekwencją słów, stary. Mam niunię bystrą, co zamknęła by ci pysk, yo. <laughs> Lecz nie chcę. Fajne, fajne.
pysk, lecz nie chcę. Ale wiesz, że nie udałoby się wszystko to bez niej. Dobre chłopaki ze złych stron, ja.
Okej?
Dobre chłopaki ze złych.
Piosenka dla niuni.
Mam niunię bystrą, co zamknęłaby ci pysk, lecz nie chcę. Ale wiesz, że nie udałoby się wszystko to bez niej.
Ej! Ej! Fajnie się to kurwa wkręca.
Dobre chłopaki ze złych stron, ja. Dobre chłopaki ze złych.
Ej, dobra, wszedł ten refren, miałem takie okej, ale powtórzył się stary i mi zaczął siadać. Ale to dobrze.
Wracam z trasy, słucham radia Classic. Nocą kakofonia, jednak jakieś bohomazy.
Fajne.
Pewnie nie tylko ja bym coś w tym zauważył. Nie rozumiem tego jak ty moich tatuaży. Za lepszym
Powiem tak, ja bym chciał tutaj kurwa więcej wyzywać, ale na razie nie mam. W sensie, nie chodzi mi, że ten konkretny numer, ale ogólnie na kanale raczej skupiamy się na propsach, na jakichś tych ciekawostkach, aczkolwiek wiadomo, zdarzają się gorsze rzeczy i też zawsze o tym powiem. Na pewno mi dużo bardziej siada niż tamten poprzedni numer. Bije od tego takim, stary, pewnie też przez ten klip, ale ja czuję z tego numeru taki letni wieczór takich czasów licealnych, stary, ze znajomymi.
kwitem wyglądamy tak jak suseł. Zgubiłem telefon, klucze, duszę. W murze zostawiłem furę, wracam busem. Poukładam jednak życie, nie miej złudzeń, no.
Jo.
Oddajesz te dni bezcenne alkoholom. W którą stronę zmierzasz, synek, powiedz, Marco Polo?
Okej?
Jo. Opór zdaje się walką karkołomną.
Marco Polo.
Opór zdaje się być walką karkołomną.
Uuu, a to jest ciekawy zabieg, że on powtarza te wersy. Dużo nie słuchałem Guziora, więc nie wiem, czy on to wcześniej robił w jakichś starszych trackach. W poprzednim też to było. Takie zwykłe powtórzenie, nie? Zawsze bardziej zaakcentujesz to, co chcesz powiedzieć. Skupiasz się na tym wersie, który jest powtórzony mimo wszystko.
Jestem simply worth it, yo. Czasem głupio mądry, tak jak Rick i Morty, yo. Z worth it, yo.
Co?
Czasem głupio mądry, tak jak Rick i Morty, yo.
Czasem głupio mądry, tak jak w Rick i Morty, jo. Głupio mądry jest, no. Może chodzić, że przypadkowo robi mądre rzeczy?
Z używkami cichy konflikt, yo. Tak jak z nimi ja nie zbiłem z nikim piątki. O.
Jo!
Jestem simply worth it, yo. Czasem głupio mądry, tak jak Rick i Morty, yo. O.
Znowu powtórzenie.
Z używkami cichy konflikt, yo. Tak jak z nimi ja nie zbiłem z nikim piątki.
I będzie refren.
Mam ją niebystrą, co zamknęłaby ci pysk, ją, lecz nie chcę.
Ej,
Ale wiesz, że nie udałoby się wszystko to bez niej. Dobre chłopaki ze złych stron, ja.
ej, ej. Ja.
Dobre chłopaki ze złych.
Ze złych stron.
Mam niunię bystrą, co zamknęłaby ci pysk, ją, lecz nie chcę. Ale wiesz,
To jest dobry przykład tego, że czasem wystarczy jeden wers, który jest ciekawie, słowa są tam ciekawie dobrane, rymy i kurwa on ci od razu wpada w ucho. Jest na tyle ciekawy, że od razu go kurwa pamiętasz, stary. I to, to jest, to, to jest ten przykład.
ze złych. Mam niunię
Mam niunię bystrą, co zamknęłaby ci pysk, yo. <laughs> Śmieszne to jest, ale dobre, dobre, fajne.
Co zamknęłaby ci pysk, ją, lecz nie chcę. Ale wiedz, że nie udałoby się wszystko to bez niej. Dobre chłopaki ze złych stron, ja.
Yo, yo.
Dobre chłopaki ze złych.
No i co? Fajne. Ja też lubię boombapy, nie? Oczywiście, że też lubię boombapy, tylko w takim właśnie raczej nowszym wydaniu. Spoko numer, nie rozpierdolił mnie, ale też nie spodziewałem się, że pozytywnie troszkę się wręcz zaskoczę tym. I mi się wydaje, że nawet do tego wrócę. Także Guzior... Guzior się odkuł po poprzedniej nutce. I tyle! Ja spierdalam!